W dzisiejszym odcinku trochę o wyciągach. W szczególności o wyciągach do teleskopów Schmidta-Cassegraina, z dużym naciskiem na mój nowy nabytek. Taki oto wyciąg, który naprawdę w teleskopach S C T ułatwia życie, a kosztuje bardzo niewiele. Ogólnie wyciąg okularowy to jest ta część naszego teleskopu, do której przytwierdzamy później czy to nasadkę kątową, o jak w tym przypadku. Tu macie akurat chyba najprostszy, jaki w ogóle istnieje wyciąg, ale o nich troszeczkę więcej później. Albo do tego wyciągu bezpośrednio będziemy mocowali naszą aparaturę rejestrującą typu kamera czy lustrzanka. Jakie są rodzaje wyciągów? Gdzie je stosujemy? Dziś ze szczególnym uwzględnieniem wyciągów do teleskopów Schmidta-Cassegraina. To w związku z moim nowym nabytkiem, z którego jestem bardzo zadowolony. Jako że dzisiaj a, chcę bardziej szczegółowo omówić jeden z ciekawszych, moim zdaniem bardzo prostych, a bardzo funkcjonalnych wyciągów, przeznaczony akurat w tym wypadku do telesko-, teleskopów typu Schmidta-Cassegraina, więc będziemy się dzisiaj opierali o tego typu teleskopy, które bardzo lubię. Yy, tutaj mamy taki uu, niewielki teleskop, czyli akurat ten jest sześciocalowy. Yy, pokazuję go dlatego, teleskop jak teleskop, że chciałbym Wam pokazać, że nie każdy zdaje sobie sprawę, jak ostrzy, jak fokusuje teleskop typu Schmidta-Cassegraina. Tutaj jest takie pokrętło, które, y, tak naprawdę jest wbudowane w tubę optyczną i zmienia op-, ostrość poprzez przesuwanie lustra głównego. Tak sterujemy właśnie ostrością w teleskopach typu Schmidta-Cassegraina. Y, ma to dość duże konsekwencje, o których za chwileczkę, ale standardowo te teleskopy, które dostajemy, te teleskopy, y, S C T, mają wbudowany, albo raczej może nie wbudowany, a przykręcony taki visual back. To jest takie urządzonko, y, które z Gwintu, jaki jest, jaki jest na zakończeniu tuby tego rodzaju teleskopu, robi dokładnie jeden dwadzieścia pięć cala, gdzie możemy wsadzić standardową złączkę kątową. No i w ten sposób będziemy sobie mogli wsadzić okulary i przy pomocy tego pokrętła, które pokazywałem, e, ostrzyć, fokusować nasz obraz w okularze. E, z racji tego, że tutaj zmieniamy ostrość poprzez przesuwanie lustra głównego, może dochodzić do tak zwanego image shiftu, czyli minimalnego przemieszczenia obrazu podczas ostrzenia, co jest wadą rozwiązania właśnie w teleskopach S C T. Y, oczywiście, jak zawsze, y, miłośnicy astronomii szukają rozwiązań, jakie eliminują tą wadę i właśnie jednym z takich rozwiązań jest zastosowanie dodatkowego fokusera, dodatkowego wyciągu okularowego. Zanim przejdę do samych wyciągów, y, stosowanych w teleskopach S C T, ogólnie o wyciągach. Może omówimy pokrótce najpopularniejsze rodzaje wyciągów. Chyba jeden z popularniejszych to wyciąg Crayforda. Tu oczywiście mamy przedstawiciela tego wyciągu i to dokładnie do teleskopów Schmidta-Cassegraina. Kolejny rodzaj wyciągu, jaki występuje w teleskopach, to wyciąg R and P, wyciąg oparty o zębatki, bardzo często spotykany w teleskopach Newtona, w Schmidtach rzadziej, w refraktorach bardzo często. Bardzo dobry i ceniony rodzaj wyciągów. Kolejny rodzaj wyciągów to wszelkiej maści wyciągi elektroniczne, wyciągi, które wymagają sterowania czy to z urządzeń typu A C I R, czy z komputerów. Stosujemy je również we wszelkiego rodzaju teleskopach. Najprostszy rodzaj wyciągów to wyciągi helikalne. To właśnie coś takiego. Ja akurat ten typ wyciągu stosuję w moich guiderach, gdzie się bardzo, bardzo często przydaje. Jest bardzo pomocny. Oraz mój nowy nabytek, niepozornie wyglądający podwójny Wyciąg helikalny, ten akurat dedykowany do teleskopu Schmidta-Cassegraina, ale występują również inne rodzaje mocowań, inne rodzaje pierścieniów, które można przypiąć do innych typów teleskopów. Jak działają poszczególne rodzaje wyciągów, dlaczego jeden jest lepszy, drugi gorszy i który zalecany jest do jakich rodzajów teleskopów i prowadzonych obserwacji. O tym dzisiaj troszeczkę więcej w tym materiale. Pokrótce może przedstawię budowy, w mniejszym może stopniu, ale zalety i wady poszczególnych wyciągów okularowych. To, że będę omawiał je na przykładzie akurat teleskopu Schmidta-Cassegraina, nie ma większego znaczenia, gdyż te same konstrukcje stosujemy czy w Newtonach, czy w refraktorach, więc sama konstrukcja będzie praktycznie identyczna w każdym z rodzajów teleskopów. Różnić się będzie jedynie pierścieniem, który mocujemy do naszego teleskopu, albo rozwiązaniem jak w Newtonach, czyli przykręcaniem całego wyciągu do tubusa naszego teleskopu. No więc na początek wyciąg Crayforda. To jest wyciąg, o, znów go może pokażę. Tutaj mój wyciąg akurat a, z, ze Schmidta. Jak widzicie, ale o tym będziemy za, za chwileczkę dalej mówić, z przekładnią jeden do dziesięciu, czyli będziemy mieli dość precyzyjne ustawianie naszej ostrości. Działa on na zasadzie tarcia, bardzo fajny, praktyczny brak luzów i przesunięcia obrazu. Zwykle właśnie wyposażony w mikrofokus taki jeden do dziesięciu, przekładnie do precyzyjnego ustawiania ostrości. Wada takiego rozwiązania akurat przy teleskopach typu S C T to niestety powoduje zwiększenie długości toru optycznego. Przy niektórych rodzajach wyciągów zdarza się, że niektóre okulary nie ostrzą. To właśnie powoduje to, iż o te kilka centymetrów wydłuża się tor optyczny, wydłuża się ognisko. Kolejny rodzaj wyciągów to wyciągi R and P. To wyciągi z przekładnią zębatkową. Bardzo precyzyjne i stabilne ustawianie ostrości, niezależnie od rodzaju teleskopu. Co bardzo ważnego w stosunku do wyciągów Crayforda.
Przede wszystkim może przenosić większe obciążenia. Co za tym idzie, możemy stosować czy to cięższego rodzaju kamery, lustrzanki oraz ciężkie okulary i ten wyciąg będzie sprawował się dużo lepiej, gdyż działają tam przekładnie zębatkowe, a nie ślizgowe, jak w przypadku wyciągów Crayforda. Popularny raczej w rozwiązaniach refraktorowych i w rozwiązaniach systemu Newtona, rzadziej spotykany w teleskopach S C T albo R C. Wadami, wadą w stosunku do poprzednika, czyli do wyciągu Crayforda, jest to, że może mieć minimalnie większe luzy i mniej płynną, bo opartą jednak na zębach, regulację w stosunku do wyciągów Crayforda. Zupełnie inny rodzaj, zupełnie inna konstrukcja to wyciągi elektryczne albo wyciągi motorowe, różnie zwane najczęściej motofokusami. Bardzo dużo zalet, trochę wad. Przede wszystkim bardzo precyzyjna regulacja ostrości, oczywiście idealna do astrofotografii, tam zalecana, tam najczęściej stosowana. Brak wibracji podczas ostrzenia, nie trzeba dotykać przede wszystkim tubusu teleskopu. Wszystko robi się czy to za pomocą aplikacji w telefonie, aplikacji w komputerze, czy pilota, jak przy rozwiązaniach do, dla wyciągów motofokusowych w teleskopach S C T. No i przede wszystkim, co jest bardzo ważne w dzisiejszych czasach, możliwość automatyzacji i zdalnej kontroli właśnie z różnego rodzaju komputerów, sterowników czy aplikacji. Wady takiego rozwiązania to przede wszystkim dość wysoki i wysoki koszt zakupu tego urządzenia. Troszeczkę kłopotów przy instalacji, bardzo często wymaga ingerencji w standardowy wyciąg naszego teleskopu, aby umożliwić zamontowanie takiego motofokusera. Wymaga oczywiście zasilania, co oczywiście jest dodatkowym kłopotem, dodatkowym problemem. No i w przypadku awarii, które raz za czas się zdarzają, jeżeli jest to w terenie, bywa to bardzo, bardzo kłopotliwe. Oczywiście te awarie zdarzają się bardzo rzadko albo praktycznie się nie zdarzają, ale trzeba również brać to pod uwagę, że przy, w przypadku problemów z motofokuserem cała sesja może się nie udać. Ostatni rodzaj z dzisiaj omawianych, dlatego że To rozwiązanie, czyli klasyczny wyciąg helikalny. Tu jest jego a, lepsza, bardziej rozbudowana kopia. To, jak widzicie, bardzo proste rozwiązania, kompaktowe, lekkie, co za tym idzie praktycznie nie zwiększające masy naszego układu, masy naszego teleskopu. Dość precyzyjne, choć nie bardzo precyzyjne, ale dość precyzyjne. Brak w nich jest luzów mechanicznych, gdyż to jest wszystko ściśnięte i bardzo kompaktowe, ale mają bardzo dużo wad, przede wszystkim te podstawowe, dlatego że wymagają obracania, widzicie tutaj, całym tubusem teleskopu, czy całym układem, który jest zamontowany w tym wyciągu. Bardzo ograniczony zakres regulacji, najczęściej jest to około dziesięć milimetrów. No i mniej popularny właśnie w rozwiązaniach typu S C T, choć mnie udało znaleźć się bardzo ciekawe rozwiązanie. I teraz chciałbym się troszeczkę skupić na tym rozwiązaniu. To jest wyciąg helikalny podwójny. Dlaczego podkreślam to, że jest to podwójny wyciąg helikalny? Dlatego, że w odróżnieniu od pierwotnej konstrukcji nie musimy kręcić całym tubusem. Zwróćcie uwagę, nie wiem, czy będzie to widać, mam nadzieję, tutaj będziemy kręcić jedynie tym pierścieniem, reszta pozostaje bez zmiany. Zakres, jaki tutaj jest, też jest w granicach dziesięciu milimetrów, co przy rozwiązaniu teleskopu S C T jest wartością naprawdę wystarczającą, dlatego że generalnie ostrość będziemy ustawiali przy pomocy, oj, znowu trzeba to podnieść, tutaj tego pokrętła, no i jedynie doprecyzowanie, dostrojenie ostrości idealne będzie za pomocą tego właśnie wyciągu. A jak to działa w praktyce? E, tutaj mamy to, co producent oferuje nam w standardzie, czyli ten cudowny Visual Back, pierścień S C T, ordynarne śrubki, które umożliwiają nam utrzymanie naszej złączki kątowej i koniec. I to jest wszystko, co oferuje w standardzie, akurat w tym przypadku Celestron w Schmidtach. Ja już tutaj zamontowałem ten wyciąg, który udało mi się kupić. Wygląda on troszkę lepiej.
Mam nadzieję, że będzie tutaj widać. Jeżeli nie, to uwierzcie mi na słowo. W środku mamy pierścień, który umożliwia nam to, że nasze akcesoria poszczególne nie będą ulegały rysowaniu, zniszczeniu. Dodatkowo, jeżeli tutaj mamy zamontowane dwie śrubki, podobnie jak w Visual Backu mocujące, będą one sztywno trzymać zamontowaną złączkę kątową, gdyż pierścień oplatają dookoła. Kolejna bardzo ważna rzecz. Tutaj na końcu widzicie, jest gwint. To jest gwint M czterdzieści dwa, T dwa, różnie nazywa się go, który umożliwia nam podłączenie naszej lustrzanki, oczywiście lustrzanki przy pomocy odpowiedniego pierścienia pośredniego, lub zamontowanie kamery do astrofotografii i bezpośrednie obrazowanie na już konkretnym urządzeniu. Co jest ważnego? Tak jak już wcześniej wspomniałem, regulacja ostrości tutaj, ten fokuser, to jest około jednego centymetra, co jest zupełnie wystarczające w teleskopach Schmidta-Cassegraina, dlatego że zgrubne czy takie mniej dokładne ustawienie ostrości wykonujemy właśnie za pomocą tego pokrętła, które przesuwa nam lustro główne. Uważam, że to rozwiązanie, które dzisiaj Wam pokazuję, ten podwójny helikalny wyciąg, jest sprawą bardzo fajną. Po pierwsze, umożliwia precyzyjne ustawienie ostrości. Po drugie, co bardzo ważne, kosztuje niewiele, gdyż to coś, co ja tutaj kupiłem, oczywiście udało mi się kupić w jakimś tam chińskim portalu za koszt rzędu stu pięćdziesięciu do stu sześćdziesięciu złotych. To rozwiązanie, które ja dzisiaj Wam tutaj pokazuję, akurat jest przeznaczone dla teleskopów S C T, ale identyczne rozwiązania są dla innych teleskopów, różnią się tylko i wyłącznie tym pierścieniem, który umożliwia montaż do tuby teleskopu. Są tam rozwiązania do M czterdzieści dwa, jeżeli jest bezpośrednio na teleskopie, do M pięćdziesiąt sześć i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę możecie znaleźć, jeżeli będzie Wam coś takie rozwiązanie potrzebne, chyba praktycznie do wszystkiego, co w astronomii jest na rynku. Ze swej strony polecam niedrogie rozwiązanie, fajne rozwiązanie, które naprawdę umożliwia dużo lepsze, dużo precyzyjniejsze dostrojenie obrazu. Oczywiście jest tutaj pewna wada. W stosunku do Visual Backa, który jest standardowo, tor wydłuża się nam mniej więcej o około centymetr. To jest nie centymetr ten, który jest regulacji, tylko dodatkowo jeden centymetr, co wbrew pozorom może mieć znaczenie przy niektórych rodzajach okularów, a raczej nie będzie miało znaczenia przy obrazowaniu za pomocą kamer czy aparatów, gdyż tutaj ta tolerancja jest dużo większa. Tak czy inaczej uważam to rozwiązanie za bardzo fajne, godne polecenia, a czy skorzystacie z tego, to już wasza sprawa, wasza ocena, czy jest to Wam akurat potrzebne. Na zakończenie, jak zawsze, lekkie podsumowanie. Dziś, jak zauważyliście, ślizgnąłem się jedynie po rodzajach wyciągów. Jeżeli uważacie, że ten temat powinienem troszeczkę bardziej szczegółowo omówić, na przykład każdy z wyciągów z osobna, bardzo proszę o komentarze, bardzo proszę o sugestie, bardzo chętnie do tego wrócę na poszczególnych przykładach, czy właśnie Crayfordów, czy R and P, a w podsumowaniu tylko tyle. Do astrofoto-, do astrofotografii raczej zaleca się wyciąg Crayforda. Przede wszystkim dlatego, że praktycznie nie ma luzów i ma dużo lepszą precyzję niż wyciągi R and P. Do ciężkich akcesoriów, do ciężkich kamer, czy przede wszystkim do ciężkich okularów, czyli tych okularów masywnych o dużych polach, dwucalowych i tak dalej, i tak dalej, zaleca się wyciąg R and P. Ale bardzo proszę, abyście znów nie brali tego tak stuprocentowo, że ten wyciąg ma być tu, ten wyciąg ma być tu. Mnóstwo astrofotografów będzie Wam udowadniać, że wyciąg R and P do astrofotografii jest lepszy. I zapewne będą również mieli rację. Ja jedynie mówię, co sugeruje się do danej dziedziny. R and P ma troszkę większe luzy, ale za to większą wytrzymałość. Każdy z rodzajów wyciągów ma swoje wady, ma swoje zalety. Dlatego to, co ja Wam dziś pokazałem, to jest powiedzmy taka wiedza encyklopedyczna, może troszeczkę praktyczna. Również liczy się wykonanie tych poszczególnych wyciągów, bo niektóre wyciągi R and P, te zębatkowe, będą tak samo precyzyjne albo prawie identycznie precyzyjne jak te ślizgowe wyciągi Crayforda. Dlatego, tak jak mówię, to co ja pokazuję, to jest taka książkowa sugestia. Praktyka bardzo często pokazuje co innego.
A tak na koniec dla miłośników astronomii, którzy nie robią zdjęć, a raczej obserwują, tak jak ja, nie ma znaczenia typ wyciągu. Każdy jeden będzie dobry. Niestety astrofotografia wymaga od nas dużo większej precyzji niż nasze oko. Na tym dziś kończę. Tak jak mówię, jeżeli mam temat wyciągów pociągnąć i omówić bardziej, do, bardziej dokładnie poszczególne typy, proszę o komentarze, proszę o sugestie. Jeżeli taka zdawkowa wiedza wystarcza, to na tym zakończymy omawianie wyciągów. I dla wszystkich, jak zawsze, na koniec prośba o subskrypcję, a dla tych, co mogą, o wsparcie. No i cóż, do zobaczenia pod pięknym, ciemnym niebem z różnego rodzaju wyciągami i teleskopami. Radosław Ambroży, moja astronomia kropka p l.